Zapraszam do łazienki Magdy i Tomka. Oboje spędzają w niej najwięcej czasu, bo jest to łazienka przy sypialni, jedna z kilku w ich podkrakowskim domu. Magda i Tomek zdecydowali się na świadomy zabieg estetyczny. Z naszą pomocą wybrali całą serię produktów znanego projektanta Antonio Citterio. Dzięki temu ich łazienka jest bardzo spójna stylistycznie. Kolejnym zabiegiem było włączenie do łazienki elementów rekreacji. Dlatego znalazła się tutaj i wanna, i kabina z deszczownicą. Pierwszym z elementów projektu Antonio Citterio są umywalki z zestawem pasujących do nich mebli Ego. Umywalki są nie tylko ładne, ale i bardzo wygodne. Mają duże boczne blaty, na których można odkładać wszystkie drobiazgi. Szafki podumywalkowe są nie tylko bardzo pojemne, ale mają też kilka wygodnych rozwiązań detali. Po pierwsze, relingi na ręczniki. Po drugie, ergonomiczne uchwyty i system automatycznego domykania szuflad. Proszę zwrócić uwagę na charakterystyczne nóżki, których umieszczenie pod kątem 45 stopni powoduje, że szafka jest lżejsza. Wygląda, jakby była zawieszona w powietrzu. Widoczne nad umywalkami lustra mają również funkcję płytkich, a jednak bardzo pojemnych szafek. Meble narzuciły nam kolorystykę podłogi. Chcieliśmy maksymalnie zbliżyć jej kolor do wybarwienia szafek. Powszechne są obawy przed użyciem drewna na podłodze w łazience. Pamiętajmy jednak, że są takie gatunki drewna, które mają wysoką odporność na kontakt z wilgocią. Proszę zwrócić uwagę na nietypowy kształt miski WC i bidetu. Obłe formy znakomicie nawiązują do wyokrąglonych elementów umywalek. Ważne jest jednak to, że wszystkie detale mocujące są dyskretnie schowane, a tylna część miski i bidetu przylega płasko do ściany, więc jest bardzo łatwa do utrzymania w czystości. Wystarczająca ilość miejsca oraz preferencje Magdy i Tomka spowodowały, że w łazience pojawiła się wanna projektu Antonio Citterio i pasująca do niej oraz stanowiąca silny akcent dekoracyjny bateria wolnostojąca. Prysznic jest zamknięty drzwiami szklanymi Next, które mimo że nie są projektu Antonio Citterio, to znakomicie współgrają z pozostałymi elementami wyposażenia wnętrza. Kabina prysznicowa została rozwiązana w sposób nietypowy. Ściany nie są wyłożone płytkami, tylko pokryte zostały specjalnymi warstwami preparatów wodoodpornych, dzięki czemu niczym nie różnią się estetycznie od pozostałych ścian w łazience. Niezależnie od tego, cała łazienka została pomalowana farbą zmywalną o podwyższonej odporności na wilgoć. Popatrzmy jeszcze na grzejnik. Wbrew powszechnej opinii, grzejnik łazienkowy nie musi mieć kształtu klasycznej drabinki. Na tym grzejniku suszymy ręcznik po kąpieli dzięki specjalnemu relingowi.
Dysponując dużą przestrzenią, możemy położyć większy nacisk na rozwiązania estetyczne. Duża łazienka pozwala na zastosowanie takich rozwiązań, które w mniejszym wnętrzu mogłyby być kolizyjne. Tutaj stanowią zaś o estetyce przestrzeni i znakomicie komponują się funkcjonalnie. Przypominam o konieczności konsultacji z fachowcami. Zastosowanie nietypowych baterii, syfonów i zestawów podtynkowych musi być przemyślane i wykonane przez osoby, które wiedzą, jak to zrobić.